Gdy szczęśliwy mąż i żona widzą dziecko, co wydali da świat, jakże ich cieszy, bo miłości, plon miłości, dar Potomstwo darem od Jehowy o życie dał. Miłości wzorem jest Poucza ojców oraz matki Jak mądrze synow i córek strzec Ci dał Ci sam cenny Bezcenny no w rękach masz Kochaj ten skarb Kochaj gorąco i ucznę świętszych Bożych praw. Słowa prawdy Bóg przekazał, Mije w sercu i na ustach co dnia. I wpajaj swych droższym dzieciom o Boży dar troskliwie dbaj gdy idziesz drogą mów te słowa gdy idziesz spać gdy wstajesz w nowym dniu nadzieją jej, że dwa to żyć będzie tak. Jak polecił Bóg, dziedzictwo dał Ci sam Jehowa, bezcenny klenot w rękach masz. Kochaj ten skarb, kochaj gorąco i ucz na świątszych